Prezydent Chin Xi Jinping przyjął w środę prezydenta Białorusi Alaksandra Łukaszenkę. Podkreślał znaczenie przyjaznych i partnerskich stosunków między obydwoma krajami. Według Xi Pekin zawsze rozważał i rozwijał je ze strategicznej i długoterminowej perspektywy. Jest to 15. podróż Łukaszenki do Chin i pierwsza od czasu kolejnego rozszerzenia uprawnień prezydenckich kwestionowanego przez opozycję i Zachód. Xi, gratulując gościowi reelekcji, wezwał go do wspólnego sprzeciwu wobec, jak to określił, hegemonii i zastraszania oraz obrony międzynarodowej sprawiedliwości i uczciwości.
Вы очень правильно отметили основную особенность нынешнего времени – беспрецедентное давление со стороны Запада на нас, прежде всего на Китайскую Народную Республику. И сегодня взоры многих государств, как и Беларуси, обращены к вам, в Пекин. Уважаемый председатель, 5 лет назад еще говорили так: если Китай выдержит, значит, планета будет уравновешена и будет существовать. Сегодня уже говорят, Китай выдержит, выдержит, и Китай не позволит сломать мировой порядок.
Białoruska gospodarka ucierpiała wskutek zachodnich sankcji i ceł handlowych nałożonych na kraj po tym, jak Łukaszenka poparł rosyjską inwazję na Ukrainę. Mińsk musi teraz budować nowe więzi na wschodzie.
Это общее мнение.
Jednym z głównych tematów spotkania obydwu przywódców był przemysł maszynowy i modernizacja technologiczna niektórych sektorów przemysłu na Białorusi.